Podpaski Bella Perfecta. 5 kolorów Twojego bezpieczeństwa. Bella. Dobrze mieć pewność.
Zniszczone włosy możesz obciąć albo skutecznie zregenerować. Nowe kosmetyki Gliss Kur zawierają kompleks Scan Repair, który zależnie od potrzeb regeneruje włosy, nie obciążając ich. Zdrowy połysk i puszyste włosy. A więc albo, albo nowy Gliss Kur z kompleksem Scan Repair. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Jedynka. Olśniewająco biała.
Innowacyjne czerwienie Palette. Trzy nowe odcienie z nowoczesną recepturą, zapewniającą stuprocentowe pokrycie siwych włosów. Stuprocentowy, intensywny, fascynujący kolor. I po raz pierwszy stuprocentową skuteczność w pokrywaniu siwizny przez czerwienie.
To moja czerwień.
Jesienna czerwień, złoty kasztan i fioletowa czerwień. Nowości Palette. Twój wybór kolorów. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Big Brother Bitwa w siódemce. Chcesz wiedzieć, co dzieje się w domu Wielkiego Brata. Chcesz na bieżąco śledzić życie mieszkańców.
To jest to.
Przeżywać z nimi przygody, radości i dramaty. Poznaj smak rywalizacji i smak namiętności. Big Brother Bitwa dziś 10 minut po północy w siódemce.
Program sponsoruje producent naturalnej wody mineralnej Arctic.
Elokwencja jest równie ważna jak wdzięk.
Próżność sprowadza słabe umysły na manowce. Zapomina pan o jej urodzie i dobrym charakterze.
Wie o tym pewna młoda dama, która lubi się śmiać, flirtować, a nade wszystko swatać swoich znajomych. Gwyneth Paltrow jako bohaterka powieści Jane Austen Emma. W niedzielę o 20 w siódemce.